Wszystko wskazuje na to, że już od najbliższego poniedziałku Dom Pomocy Społecznej w Marszałkach nie będzie już placówką zamkniętą. Władze powiatu uznały, że trwający od dłuższego czasu stan całkowitego zamknięcia nie powinien trwać już dłużej. Planowane jest za to wprowadzenie dwunastogodzinnego systemu pracy. Przyczyną problemów, z którymi zmaga się D P S, jest jak wiadomo koronawirus, zakażenie którym ujawniono zarówno u podopiecznych, jak i pracowników. Sprawa może jednak budzić pewne wątpliwości.
Wyniki, które wyszły dodatnie w ubiegłym tygodniu, pod koniec ubiegłego tygodnia, poprosiliśmy, żeby powtórzyć. W wyniku powtórki badań sześć z wyników dodatnich okazało się nadal dodatnimi, a cztery okazały się ujemnymi. Stosunkowo niewielu mieszkańców jest chorych. Można by powiedzieć tak, wyniki są dodatnie, ale objawów choroby u wielu mieszkańców nie ma. Zdarzają się również sytuacje takie, że mieszkańcy są wysyłani na ulicę Szwajcarską do szpitala i po jednym, dwóch dniach po powtórzeniu wyników wracają stamtąd, ponieważ nie zdradzają objawów chorobowych. Często nawet wyniki, które tam są powtarzane, są również ujemne.
Powstała sytuacja, która bardzo negatywnie wpłynęła na pracę Domu Pomocy Społecznej. Wiele osób skierowano na kwarantannę. Część zdecydowała się wziąć zwolnienia w obawie o swoich bliskich. Doprowadziło to do narastającego z każdym dniem kryzysu. Stąd też podjęto rozmowy w celu wypracowania skutecznego rozwiązania. Propozycja jest następująca.
Od poniedziałku dom nie będzie domem zamkniętym. Będzie tam odbywała się praca w systemie dwunastogodzinnym pracowników. Badania będą wykonywane pracownikom prawdopodobnie raz w tygodniu, mieszkańcom nie częściej niż raz na dwa tygodnie. Sytuacje, jakie mają miejsce z kowidem w Marszałkach, polegają na tym, że większość osób nie ma tam objawów. Śmiertelność w wypadku e, mieszkańców porównywalnie z rokiem ubiegłym jest nawet mniejsza, więc okazuje się, że ten COVID, e, którego wykrywa się u mieszkańców, nie jest wcale aż taki zjadliwy, nawet w wypadku osób starszych i chorych somatycznie. W związku z tym potrzebne są konkretne działania, bo za moment nie będzie miał tam kto pracować. Musimy tę sytuację uspokoić i myślę, że jesteśmy na dobrej drodze do rozwiązania w ten sposób tej sytuacji.
Ostateczne decyzje i wydanie zgody leży teraz po stronie służb sanitarnych. Starosta przyznaje, że w ostatnich tygodniach kadra D P S u zmuszona była funkcjonować we wręcz ekstremalnych warunkach.
Jest tam w tej chwili grupa osób, około dziesięciu osób, które zamknęły się w domu pomocy, natomiast one są już u kresu wytrzymałości i najwyższy czas, aby te reżimy zluzować. Więc wszystkie osoby, które będą miały wyniki ujemne, powinny chodzić normalnie do pracy, zachowywać oczywiście reżim sanitarny, szczególnie w domu, ale w domu pomocy, ale również w własnym domu. I jest to jakaś rada na to, abyśmy mogli z tej opresji w Domu Pomocy Społecznej w Marszałkach wyjść.
Pytanie tylko, czy za tak duże poświęcenie pracownicy ci byli odpowiednio wynagradzani. Odebraliśmy sygnały, że pomimo zdecydowanie większego obciążenia obowiązkami, wypłacono im pensję stanowiącą osiemdziesiąt procent dotychczasowej. Lech Janicki dementuje te doniesienia.
Nie, normalne wynagrodzenia otrzymywali. Myśmy również osobom, które były dłuższy okres czasu zamknięte, przekazali środki w formie nagród. Natomiast najbliższe trzy miesiące, zgodnie z projektem, który jest w chwili obecnej dogrywany z R O P S-em w Poznaniu, czyli Urzędem Marszałkowskim, najbliższe trzy miesiące mieszkańcy, pracownicy domów pomocy społecznej powinni otrzymać specjalne dodatki za uciążliwość związaną z pracą w warunkach kowida. W związku z tym na tyle, na ile będzie to możliwe, ze środków zewnętrznych, jak również z własnych, staramy się gratyfikować pracowników, chociaż mamy bardzo dużą ilość domów pomocy, mamy przecież trzysta siedemdziesiąt mieszkańców, to jest rzesza ponad dwustu pracowników i no nie na wszystko nas stać. Natomiast staramy się również w ten sposób podziękować pracownikom domów pomocy społecznej za ich poświęcenie, za ich naprawdę wielką pracę i wielkie serce w wielu sytuacjach.
Obserwując rozwój sytuacji, rozpatrywano różne scenariusze mające na celu uniknięcie ewakuacji pensjonariuszy domu. Jeden z nich to zatrudnienie nowych pracowników, aby uzupełnić coraz bardziej dotkliwe braki kadrowe.
Mamy nadzieję, że może ktoś nam się zgłosi, ale generalnie specyfika pracy tam, zarówno pielęgniarek, jak i opiekunek jest taka, że najlepiej, gdyby to byli swoi ludzie, którzy wiedzą, znają mieszkańców, którzy potrafią się nimi zajmować, opiekować i do tego chcemy jak najbardziej tych pracowników zachęcić. Do powrotów, do tego, żeby ci, którzy mogą, którzy nie są ujemni, którzy nie są dodatni, przepraszam, mogli normalnie funkcjonować, normalnie pracować, oczywiście z zachowaniem wszelkich reżimów sanitarnych.
W tym celu do Marszałek trafiła druga kabina dezynfekcyjna. Ponadto wyodrębniono w D P S-ie specjalne izolatorium dla podopiecznych z wynikiem dodatnim, którzy nie zdradzają objawów chorobowych. Dzięki temu nie będą oni musieli trafiać od razu do szpitala na ulicy Szwajcarskiej w Poznaniu.